Cześć wszystkim! Witam w drugim odcinku z serii o kulisach pracy Teatru Muzycznego w Gdyni. Jeżeli przespałeś ostatni odcinek, to dużo Cię ominęło, bo dowiedzieliśmy się, jak działa pracownia krawiecka. Dziś pójdziemy o krok dalej, czyli do pracowni modniarskiej. Zapraszam! Jest Pani modystką.
Tak.
I pokrótce niech Pani opowie, na czym polega Pani praca.
Na czym polega nasza praca? Więc dostajemy projekty od kostiumografów, przyglądamy się nim i musimy stworzyć nakrycie głowy, które tam pan reżyser, kostiumograf sobie zażyczył. Akurat jesteśmy w czasie produkcji do Something Rotten. Akurat czepki mamy, więc robimy je z materiałów. Po czym akurat tutaj u góry, jak Państwo widzicie, są kapelusze, robimy je z filców. Akurat te dwa duże z tyłu i ten tutaj beżowy jest taki naciągnięty, ale jeszcze nie jest wykończony, tak? Czyli musimy dobrać i główkę, i musimy dobrać rondo i wtedy jest to wedle projektu musimy go wykończyć.
Czyli pracuje teraz Pani nad?
Pracuję nad biretem, tak zwanym. <laughs> Dokładnie, zwany biret. Akurat tu mam duże koło do wykrojenia, to będzie główka. Da, o.
O.
Czyli góra jest z dużego koła, jest zbierana w rondo, które też będzie wszystko robione z materiału.
Mogłaby Pani opowiedzieć pokrótce o, o właśnie tych nakryciach głowy, albo o, ty, o tych...
Te tutaj pióra, które tutaj mamy, to kilka lat temu żeśmy robiły do koncertu sylwestrowego. One są właśnie też...
I to są... E...
I to są główki filcowe, które też są naciągane na takie główki, tak?
Tak.
I później wedle projektu są specjalnie wycinane, no i ozdobione i do tego jest konstrukcja robiona, którą nam robi kolega z modelatorni. No i wtedy jest takie wykańczanie, także współpracujemy.
A jakie to są pióra?
To są pióra strusie. Bo na jedną główkę właściwie dwa, dwa i pół tygodnia, żeby jedną główkę zrobić.
Czyli jedno nakrycie głowy dwa i pół tygodnia.
Jedno nakrycie, tak, ponieważ musimy półfabrykaty, tak zwane filce stożkowe, no dajmy na to, tak, czyli taki stożek dostajemy, to jest półfabrykat. My musimy to wszystko zrobić na gorącym kleju, na gorąco jest to naciągane. Później wychodzi taka główka, którą Państwo widzicie u góry.
Natomiast później jedną właściwie wycinane, przychodzi aktor, na którego to ma być zrobiona ta główka. Jest wtedy miara, czy jest wszystko dobrze, czy trzeba podciąć, czy trzeba zwęzić, czy trzeba rozciągnąć, tak? No i jeżeli już ta forma jest tej główki taka, jaka ma być, wtedy przystępujemy do e, zdobienia takiej główki. Bardzo proszę. Jest to...
Jakoś specjalnie pani to nakłada?
Nie, nie nakładam specjalnie, tylko że to jest bardzo duży obwód głowy, <laughs> bo każdy ma swój. No i tak wygląda wykończone nakrycie głowy. Tak wygląda projekt i musimy właśnie wiedzieć, jakie rądko, jaka główka, no i wiadomo, wtedy się dowiadujemy, jak trzeba wykończyć dane nakrycie głowy.
Świetne. Tylko trochę duże, ale, ale wygodne.
Jest duże, tak, tak. <laughs> Dokładnie. No wiadomo, że każdy ma swój na ten obwód głowy, co nie? Także no wiadomo, że muszą być te miary, żeby właściwie dopasować, tak? Bo główki też nie są współmierne właściwie z obwodami głowy, głowy czasami, tak? Bo niektórzy mają okrągłe głowy, drudzy mają troszeczkę takie wąskie bokiem, co nie wiem, to trzeba wszystko tam w środku też i wykończyć. Specjalnym potnikiem też dodajemy gąbki, żeby one też się dobrze aktorom trzymało, no bo wiadomo, to nie jest pokaz mody, że sobie wyjdą wszyscy na sztywniaka i jest wszystko okej, co nie?
Jasne.
Więc to trzeba grać, to trzeba y, gwałtowne ruchy też wykonywać i to musi na tyle być dobrze siedzieć na głowie, żeby to nie pospadało aktorom.
Tańczyć.
Praca typowej modystki, a teatralnej to, to są zupełnie dwa światy.
Nie jest to samo?
Nie, tu się pewnych rzeczy człowiek cały czas uczy.
Teatr cały czas panią uczy czegoś.
Mhm. Dokładnie, tak.
Super. Fajna, fajna praca, fajna puenta, świetny kapelusz.
Dokładnie.
To są czepki.
Tutaj. Tak, to są czepki purytanek, tam, które mamy też na projekcie. Włosy tutaj mają być odkryte, no ale tak przykładowo. Włosy mają być spięte do góry, prawda?
Mhm.
Ale o, zaraz, zaraz tutaj zademonstrujemy. O.
Dzień dobry.
O, pani garderobiana wchodzi nam w kadr. O, proszę bardzo. I jest czepeczek purytanki. Mają piękne kostiumy.
Świetne. Ile zajmuje e, czasu e, zrobienie takiego czepka?
Może z, z osiem godzin, z osiem godzin.
Jeden czepek.
No to znaczy z, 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 z krojeniem, z, z miarą, nie? No, najpierw musieliśmy ustalić wzory, nie? Takie, które y, zaakceptuje pani scenograf, no bo musi wszystko dobrze leżeć, nie? No.
Świetne, pięknie, wygodne bardzo.
No, a wtedy jak już jest wszystko, y, znaczy się ustalone, no to wtedy szybciej to już idzie, bo takie masowe nakrycia już wtedy idą szybciej, nie?
Piękne.
No, no <laughs> bardzo się cieszę.
I pracowałyście też, e, panie w duecie przy czepkach?
Tak, tak. O, oczywiście więcej jest uszyte, bo takie rzeczy lubią ginąć, także mamy więcej uszyte, nie?
<laughs> Lubię ginąć.
No, lubią, lubią.
Mi też się spodobał, przyznam.
<laughs> Tak.
Tak, bardzo.